Witam serdecznie. Nazywam się Adamczyk Rafał. Chciałbym serdecznie zaprosić wszystkich hodowców i hodowczynie na aukcję PIGEBOOK, która odbędzie się w niedługim czasie. Na wspomnianą aukcję przeznaczamy 14 gołąbków. Są to wyjątkowe gołębie z naszej hodowli. W krótkim skrócie mogę powiedzieć, na wspomnianej aukcji będzie dziecko naszego najlepszego rozpłodowca 996, jeżeli chodzi o loty krótkodystansowe do 500 km. Jest również trzeci lotnik oddziału w lotach gołębi młodych w tym sezonie 2024 roku na młode. Jest dziecko naszej jednej z najlepszych samic rozpłodowych 152. Jest wnuk małego Wosa, po jednym z ostatnich dzieci wyhodowanych u rodziny Łepuch. Jest wnuk najlepszego gołąbka rozpłodowego w hodowli Mateusza Cioper 252. Jest również dziecko naszej super samicy maratońskiej 5769. Także każdy znajdzie coś dla siebie na tej aukcji. Są gołębie na krótki dystans, na daleki dystans. Mogę powiedzieć krótko o lotach gołębi młodych w sezonie 2024, gdyż przy ostatniej prezentacji poprzedniej aukcji mogliśmy tylko pochwalić się oficjalnymi wynikami w lotach gołębi dorosłych. Teraz jesteśmy już po weryfikacji wyników w lotach gołębi młodych. W okręgu Śląsk Południe udało się w tym sezonie wygrać praktycznie wszystko, co było możliwe do wygrania, czyli kategoria A lota gołębi młodych uzyskaliśmy tytuł mistrza okręgu oraz w kategorii GMP również udało się uzyskać tytuł mistrza okręgu w tej kategorii. Z tego co wiem i mam to potwierdzone od prezesa do spraw lotowych oraz od prezesa okręgu, uzyskaliśmy tytuł pierwszego asa okręgu w kategorii Sport F z wynikiem 2,60 koeficjent. Zaś w regionie trzecim, naszym Śląsk, w lotach gołębi młodych w kategorii A udało się wylatać tytuł wicemistrza regionu kategorii A gołębi młodych oraz po sezonie oddziałowym braliśmy udział również w locie śląskim Pyrzyce na ponad 30 oddziałów. Tutaj już wyszła oficjalna lista, która w poprzednim filmie nie była jeszcze gotowa. Oddział rydułtowy, w którym lotujemy, bardzo dobrze wypadł w tym locie. Startowało 33 oddziały, 2900 gołębi i w tym locie Jest to do nas 424 km. Na 65 włożonych gołębi zdobyliśmy 54 konkursy i w pierwszych 10 gołębiach z całego lotu Śląskiego Pyrzyce zdobyliśmy w pierwszej dziesiątce 7 konkursów, pierwszego, trzeciego, piątego, szóstego i tak dalej lotnika. Jesteśmy bardzo z tego zadowoleni i pół rodzeństwa oraz rodzina tych gołąbków również znajduje się na aukcji PIGEBOOK, do której serdecznie zapraszamy jako rodzina Adamczyk. Szczegóły już później w poszczególnych filmach przy prezentacji gołębi oraz w rodowodach. Serdecznie polecam i zapraszam do aukcji.